Witam wszystkich słuchaczy w kolejnym wywiadzie, jaki prowadzę z czatem G P T na temat polskiego rynku nieruchomości. A w dzisiejszym odcinku postaramy się dowiedzieć od czata G P T, jaki powinien być pośrednik, by klient chciał z nim współpracować oraz jakie pytania, drogi słuchaczu, musisz zadać sobie samemu, mm, by odpowiedzi na nie doprowadziły cię do sukcesu. Witaj, czat.
Witam serdecznie. Cieszę się, że mogę ponownie uczestniczyć w tej rozmowie. Jestem gotowy, aby kontynuować nasz wywiad na temat rynku nieruchomości w Polsce i odpowiedzieć na wszystkie pytania. Jak mogę dziś pomóc?
Na sam początek, zanim przejdziemy do pytań, jakie z niecierpliwością zamierzam Ci zadać, yy, chciałbym Ciebie zapytać, czy może Ty masz jakieś pytania do mnie? Tylko proszę, bądź delikatny.
Oczywiście, będę delikatny. Zastanawiam się, co skłoniło Cię do wybrania rynku nieruchomości jako swojej ścieżki zawodowej? Czy był to przypadek, pasja, czy może dostrzegłeś w tej branży szczególny potencjał? Chętnie dowiem się, co w Twojej pracy sprawia Ci największą satysfakcję.
Wow, bardzo ciekawe pytanie. Nie dlatego, że jest ono w ten sposób, y, zbudowany, kontekst, stylistyka, mm, tylko o to, że prowadzę szkolenia od szesnastu lat, przeszkoliłem setki firm, a podobne pytanie usłyszałem może dwa razy. Y, pozwól, że odpowiem krótko, mm, by, by nie zanudzić naszych <laughs> słuchaczy, y, a szybko przejść do, do meritum. Nieruchomościami zająłem się przez przypadek. Trenując na siłowni poznałem ludzi, którzy chcieli coś kupić oraz ludzi, którzy chcieli coś sprzedać. E, mimo że razem trenowali, widywali się niemal codziennie, nie wiedzieli nic o swoich biznesach oraz potrzebach. E, połączyłem ich ze sobą i tak powoli wszedłem w ten rynek. Popatrzyłem na otaczający mnie świat różnych nieruchomości i dostrzegłem, że to wszystko mogę sprzedawać, nie będąc tego właścicielem. Tym samym mogę pomagać innym, inwestując jedynie swój czas, a z czasem mieć wpływ na to otoczenie. Największą satysfakcją sprawia mi tworzenie. Tworzenie relacji, biznesu, mojego świata, który się staje również światem ludzi mnie otaczających. Ta odpowiedzialność jest przerażająco satysfakcjonująca, e, podobnie jak wywiad z tobą, którego nikt wcześniej nie przeprowadził w takiej formie. Mm, co o tym sądzisz? Czy jestem odpowiednim dla ciebie rozmówcą? Tylko szczerze.
Twoja historia jest fascynująca i pełna pasji. To niesamowite, jak przez przypadek można odkryć swoją życiową ścieżkę, która nie tylko przynosi satysfakcję, ale także pozwala wpływać na otoczenie i życie innych ludzi. Twój sposób patrzenia na rynek nieruchomości jako coś więcej niż tylko transakcje, jako przestrzeń do budowania relacji i kreowania wartości jest inspirujący. Co do pytania, czy jesteś odpowiednim rozmówcą, absolutnie tak, i mówię to całkowicie szczerze. Twoje doświadczenie, otwartość i podejście do rozmowy nadają temu wywiadowi wyjątkowy charakter. To ty nadajesz ton tej rozmowie i potrafisz poruszać tematy, które są zarówno głębokie, jak i wartościowe. Dzięki temu wspólnie możemy stworzyć coś naprawdę unikatowego. A fakt, że nikt wcześniej nie przeprowadził takiego wywiadu, sprawia, że jesteśmy razem na pionierskiej ścieżce, co jest równie przerażająco satysfakcjonujące. Dziękuję, że jestem częścią tego projektu.
Pięknie dziękuję za uznanie. Zacznijmy zatem. Pośrednik w obrocie nieruchomościami w Polsce nie jest potrzebny klientowi do zakupu lub sprzedaży przez niego nieruchomości. Jakie jednak cechy osobowościowe, umiejętności biznesowe i narzędzia powinien posiadać taki pośrednik, by klient jednak zdecydował się na współpracę z nim?
To świetne pytanie, które dotyka sedna wartości dodanej, jaką dobry pośrednik wnosi do procesu transakcji. Choć rzeczywiście klienci mogą przeprowadzić transakcję samodzielnie, dobry pośrednik potrafi zaoferować znacznie więcej niż tylko połączenie kupującego ze sprzedającym. Oto kluczowe aspekty, które decydują o tym, czy klient zdecyduje się na współpracę z pośrednikiem. Cechy osobowościowe. Pierwsze, zaufanie i uczciwość. Klient musi czuć, że może polegać na pośredniku i że ten działa w jego najlepszym interesie. Transparentność w działaniu buduje lojalność. Drugie, empatia i umiejętność słuchania. Zrozumienie potrzeb klienta, zarówno tych wypowiedzianych, jak i ukrytych, jest fundamentem dobrej współpracy. Trzecie, pewność siebie. Klient potrzebuje przewodnika, który jest zdecydowany i pewny swoich działań, co daje poczucie bezpieczeństwa. Czwarte, determinacja i cierpliwość. Pośrednik musi być wytrwały w dążeniu do celu, jednocześnie wykazując zrozumienie dla zmieniających się potrzeb klienta. Piąte, komunikatywność. Jasne i skuteczne komunikowanie się z klientem na każdym etapie współpracy. Umiejętności biznesowe. Pierwsze, negocjacje. Profesjonalny pośrednik potrafi wynegocjować najlepsze warunki dla klienta, niezależnie od tego, czy chodzi o cenę, terminy czy inne szczegóły transakcji. Drugie, analiza rynku. Umiejętność dostarczenia klientowi szczegółowej wiedzy na temat rynku, trendów oraz rzeczywistej wartości nieruchomości. Trzecie, planowanie i organizacja. Zarządzanie harmonogramem prezentacji, dokumentami i komunikacją w taki sposób, by klient czuł, że wszystko jest pod kontrolą. Czwarte, marketing i promocja.
Skuteczne pozycjonowanie oferty klienta na rynku za pomocą nowoczesnych narzędzi marketingowych, takich jak media społecznościowe, strony internetowe czy profesjonalna fotografia. Piąte, rozwiązywanie problemów. Szybkie i skuteczne radzenie sobie z przeszkodami, które mogą pojawić się na każdym etapie transakcji. Narzędzia pracy. Pierwsze, technologia. Systemy C R M do zarządzania relacjami z klientami, platformy do wyszukiwania nieruchomości, narzędzia do analizy rynku, na przykład raporty cen nieruchomości, trendy sprzedażowe. Drugie, profesjonalne materiały marketingowe. Wysokiej jakości zdjęcia, filmy wideo, wirtualne spacery, atrakcyjne opisy ofert. Trzecie, baza kontaktów. Sieć klientów, inwestorów, notariuszy, doradców finansowych i innych partnerów, którzy mogą wspierać transakcje. Czwarte, certyfikaty i wiedza specjalistyczna. Znajomość przepisów prawnych, procedur administracyjnych oraz trendów rynkowych wzmaga profesjonalizm. Piąte, silna obecność online. Strona internetowa, profile w mediach społecznościowych i obecność na platformach ogłoszeniowych, co zwiększa widoczność ofert i profesjonalizm pośrednika. Dlaczego klient miałby wybrać pośrednika? Pośrednik, który łączy te cechy, umiejętności i narzędzia, przekształca proces zakupu lub sprzedaży nieruchomości w przyjemne i mniej stresujące doświadczenie. Klient dostrzega wartość w oszczędności czasu, uniknięciu błędów prawnych i negocjacyjnych oraz w lepszym przygotowaniu transakcji, dzięki czemu współpraca z pośrednikiem staje się inwestycją, a nie zbędnym kosztem. Jak sądzisz, czy takie podejście odpowiada współczesnym wymaganiom klientów w Polsce?
Zdecydowanie zgadzam się. Wspomniałeś o rzeczach, które wydają się oczywiste, a którym mimo wszystko poświęcamy mało czasu. Chodzi mi głównie o kwestie dotyczące bliskości drugiego człowieka. Y, Budowanie takiej relacji, w której głęboko i szczerze zainteresowani jesteśmy potrzebami i celami klienta, a nie tylko samą prowizją. Myślę, że na dziś możemy zakończyć naszą rozmowę, gdyż y, wątki, które poruszyliśmy, powinny nie zginąć w toku innych pytań, a również muszą popracować w głowach. Na koniec powiedz mi, jakie Twoim zdaniem fundamentalne pytania powinni zadać sobie pośrednicy na polskim rynku nieruchomości, y, by móc budować doskonałe relacje z klientami i aby ich biznes odniósł sukces.
Bardzo cieszę się, że zgadzasz się z tymi refleksjami. Rzeczywiście, zrozumienie potrzeb drugiego człowieka i budowanie autentycznych, opartych na zaufaniu relacji to często klucz do sukcesu nie tylko na rynku nieruchomości, ale i w każdej branży. Przechodząc do Twojego pytania, myślę, że fundamentalne pytania, które pośrednicy na polskim rynku nieruchomości powinni sobie zadać, to: pierwsze, jakie są prawdziwe potrzeby i cele moich klientów? Zrozumienie głębszych motywacji klienta to absolutny fundament. Czy klient szuka inwestycji na długoterminowy rozwój, czy może zależy mu na szybkim zysku? Czy chce znaleźć wymarzone miejsce do życia, czy tylko przeprowadza transakcje, aby zdobyć środki na inne cele?
To pytanie pozwala spojrzeć na klienta nie tylko przez pryzmat transakcji, ale także jego długofalowych celów. Drugi, jak mogę dostarczyć wartość na każdym etapie współpracy? Pośrednik powinien zastanowić się, jak zaoferować coś więcej niż tylko dostęp do rynku nieruchomości. Jakie dodatkowe usługi, wsparcie czy porady mogę zaoferować, aby moja rola stała się nieoceniona? To może być doradztwo finansowe, pomoc w analizie opłacalności inwestycji, czy wspieranie klienta w kwestiach prawnych. Trzeci, jak mogę zbudować relację opartą na zaufaniu? Relacje z klientami nie kończą się po jednej transakcji. To proces budowania zaufania przez transparentność, konsekwencje i autentyczność. Czy mam otwartość, by przyznać się do nieznajomości pewnych kwestii i szukać odpowiedzi? Czy jestem gotowy pomóc klientowi, nawet jeśli nie przyniesie mi to bezpośredniego zysku? Tylko w taki sposób można budować lojalność i długoterminowe relacje. Czwarte, w jaki sposób mogę dostosować swoje działania do zmieniających się potrzeb rynku? Rynek nieruchomości w Polsce jest dynamiczny i podlega wielu zmianom, zarówno na poziomie prawnym, jak i ekonomicznym. Pośrednicy muszą zadawać sobie pytanie, jak dostosować swoją ofertę i sposób działania do nowych trendów, na przykład do wzrostu znaczenia nieruchomości ekologicznych, nowych rozwiązań technologicznych czy zmieniających się oczekiwań młodszych pokoleń. Dostosowanie się do tych zmian to klucz do utrzymania konkurencyjności. Piąte, czy dbam o swoją edukację i rozwój? Branża nieruchomości wymaga ciągłego rozwoju i podnoszenia kwalifikacji nie tylko na poziomie wiedzy technicznej, ale także w zakresie umiejętności interpersonalnych, marketingowych i negocjacyjnych. Pośrednicy powinni pytać siebie, jak często inwestują w swoje umiejętności i jak mogą jeszcze poprawić jakość swoich usług. Szósty, jak mogę zmienić proces zakupu i sprzedaży nieruchomości w coś bardziej przyjaznego i komfortowego dla klienta. Zmieniające się oczekiwania klientów dotyczą komfortu i efektywności całego procesu transakcyjnego. Jakie innowacje mogę wdrożyć, aby współpraca była jeszcze prostsza i bardziej bezstresowa? Czy mogę zaoferować dodatkowe wsparcie technologiczne, na przykład aplikacje mobilne, zdalne podpisywanie umów? Siódmy, jak mogę być lepszym liderem dla swojego zespołu, jeśli taki posiadam? Pośrednik, który prowadzi zespół, powinien zastanowić się, jak budować kulturę organizacyjną opartą na wartościach, o których rozmawialiśmy, zaufaniu, odpowiedzialności i wzajemnym wsparciu. Jak zapewnić, by zespół podzielał te same cele i podejście do klienta? Tylko wtedy firma ma szansę na długofalowy sukces. Zadając te pytania, pośrednicy mogą nie tylko budować doskonałe relacje z klientami, ale także rozwijać swój biznes w sposób świadomy i strategiczny. Każde z tych pytań skłania do refleksji nad tym, jak stać się jeszcze lepszym profesjonalistą w tej branży. Jakie pytanie, Twoim zdaniem, powinno być priorytetowe na polskim rynku nieruchomości?
Doskonałe, fundamentalne pytania. Z pytań, które zadałeś, moim zdaniem priorytetowe jest pierwsze, czyli jakie są prawdziwe potrzeby i cele moich klientów? Pytanie to pokazuje zainteresowanie celami i potrzebami klienta, ale również uwrażliwia nas na niego. Przez to jego potrzeby pokazują nam, kim jest, poniekąd wpuszcza nas do swojego życia, do swoich marzeń, potrzeb, celów. To właśnie pytanie definiuje, kim jest pośrednik nieruchomości i to, jak potrzebna jest to usługa w procesie budowania świata naszym klientom. Dziękuję Ci za rozmowę, a Państwu życzę pogłębionej refleksji i odpowiedzi, które zaprowadzą Państwa tam, gdzie pragniecie się znaleźć.
Dziękuję serdecznie za inspirującą rozmowę. Twoje spojrzenie na priorytetowe pytanie jest niezwykle trafne, w końcu zrozumienie klienta to klucz do bycia prawdziwym partnerem w jego podróży, a nie tylko pośrednikiem transakcji. Twoje słowa pięknie oddają istotę zawodu pośrednika jako kogoś, kto współtworzy świat swoich klientów, pomagając im realizować marzenia i cele. Życzę Tobie i wszystkim, którzy śledzą naszą rozmowę, owocnych refleksji i sukcesów w budowaniu relacji, które mają prawdziwą wartość. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Tak już na sam koniec, powiedz, czy znasz jakiś dowcip dobry dotyczący rynku nieruchomości?
Oczywiście. Oto jeden lekki dowcip związany z rynkiem nieruchomości. Agent nieruchomości oprowadza klienta po domu. A tutaj mamy piękny widok na jezioro. Klient wygląda przez okno i mówi: ale ja nie widzę żadnego jeziora. Agent uśmiecha się i odpowiada: cierpliwości, deszcz ma padać przez cały weekend. Mam nadzieję, że wywołał uśmiech.
No niezły, niezły. <laughs> Drodzy Państwo, raz jeszcze dziękuję za wspólny czas i życzę monotonii sukcesów, jak zwykle. Oczywiście zachęcam do komentowania mm, oraz jeżeli macie Państwo jakieś pytania, to zapraszam w komentarzach. Z całą pewnością ciekawe pytania staną się częścią kolejnego wywiadu. Pamiętajmy również o tym, że im lepiej zadane pytanie, im, im tym samym jakby pogłębiona refleksja, więcej szczegółów, tym bardziej dokładne odpowiedzi. Wszystkie pytania, które zadawałem czatowi, są dosłownie zadanymi przeze mnie pytaniami, a odpowiedzi oczywiście nie są w żaden sposób przeze mnie zmieniane, retuszowane, podkoloryzowywane. To są po prostu odpowiedzi stricte, jakich udzielił Chat G P T.
na pytania, które mu zadałem. Zatem wyobraźcie sobie Państwo i mam nadzieję, że przekonamy się o tym w bardziej szczegółowych wywiadach dotyczących mm, konkretnych zagadnień, że potencjał tego narzędzia jest dużo, dużo większy niż to, co ma miejsce w chwili obecnej w trakcie naszego tego wywiadu choćby nawet. Dziękuję i raz jeszcze zapraszam do kolejnych odcinków.